Cześć Justyna, bardzo serdecznie Cię witam.
Hej. Ja Ciebie, Justyno, również <laughs> witam.
Dobra, jesteśmy dzisiaj tutaj, bo chciałam się Ciebie wypytać trochę więcej o Twoje spostrzeżenia dotyczące Twojej ostatniej drogi, którą przeszłaś wspólnie ze mną w sumie, bo wspólnie pracowałyśmy z podświadomością i z kontaktem z intuicją, żeby go polepszyć, z kontaktem z duszą. I na sam początek może zechciałabyś się podzielić z nami w ogóle, co zmotywowało Cię do obrania takiej ścieżki?
Tak mówiąc od razu i mówiąc wprost, to takie trudne doświadczenia życiowe, które do mnie przyszły, sprawiły, że ja się zaczęłam zastanawiać, dlaczego mnie pewne takie nieprzyjemne historie spotykają. Nie chciałam ich przeżywać, a przeżywałam, analizowałam, jakoś to rozkminiałam. Najpierw skończyłam w ogóle szkołę ajurwedy. To też mi bardzo pomogło w takim zrozumieniu, jak ważny jest umysł, jak wpływa na nasze zdrowie i to, że my mamy wpływ na nasz umysł, na nasze emocje, że to my tymi naszymi emocjami możemy kierować, że to go się trzeba po prostu też nauczyć, zrozumieć. I powiem Ci szczerze, że nigdy nie byłam taka świadoma, że podświadomość ma taki wpływ na nasze życie, na to, jak się zachowujemy, na to, dlaczego takie decyzje podejmujemy, dlaczego z kimś się łatwiej dogadujemy, a z kimś nie, ktoś nas denerwuje. Po pewnym czasie, no właśnie tak powiem nawet, że właśnie ta podświadomość czy tam później kroniki Akaszy, to mnie tak jakoś w ogóle nie interesowało. Ale kiedy różne dziwne rzeczy takie zaczęły się dziać w moim życiu, takie trudniejsze, takie wyzwania powiedzmy, to ja chciałam też je łatwiej przeżyć. Ja chciałam je zrozumieć, bo stwierdziłam, że nie jest wyjściem zamartwianie się, bo tak naprawdę zamartwianie i życie w takim jakimś lęku, w wymyślaniu też w umyśle tych różnych historii. Ja tak nie chciałam. Ja chciałam znaleźć takie dojście do siebie, żeby to zrozumieć, żeby też się jakby, nie mówię, że z tym pogodzić, ale żeby to zrozumieć, zaakceptować. I kiedy pracowałyśmy z moją podświadomością, za co bardzo dziękuję, bo to mi naprawdę uświadomiło bardzo wiele. Przede wszystkim właśnie to, jak podświadomość na mnie wpływa, na moje życie, na ten mój stosunek, relacje do innych ludzi, że jak to do mnie dotarło, że ta jakaś sytuacja z przyszłości Kiedy na przykład <laughs> mój chłopak mi powiedział, że okej, nie będziemy razem, bo on ma inne plany na życie. I to, że byliśmy trochę razem, to tak naprawdę nie byliśmy. I to, że ja dzisiaj też nie potrafię ludziom zaufać na przykład, że to ma wpływ ta historia z przeszłości, to mi tak pomogło, że ja po pierwsze też już nie rozkminiam gdzieś tamtej sytuacji i idę tak otwarcie bardziej do przodu. Na pewno też stałam się odważniejsza i bardziej taka świadoma, uważna życia. No, tego trzeba doświadczyć, bo to można o tym opowiadać, ale po prostu trzeba tego doświadczyć, żeby zobaczyć, jakie to daje korzyści.
No właśnie, na programie z duszą pamiętam, że jakieś 2 tygodnie temu powiedziałaś, że coś się zmieniło, że coś jakby kliknęło, że jesteś bardziej uważna na to, co się dzieje, że czujesz taką większą otwartość na to, co przychodzi w ogóle do ciebie, że czasami jesteś w stanie też wyjść z sytuacji i stać się obserwatorem. Tak jakby rozmawiałyśmy o tym, że zupełnie zmienił się stosunek tego, jak postrzegasz życie i sytuację w jakimś stopniu.
Wiesz, no to się jakoś tak samo dzieje. Powiem ci właśnie, chciałam taki fragment przeczytać z książki, mogę, tak?
Pewnie.
Taki fragment z książki Agnieszki Maciąg, który do mnie kiedyś przemówił i on właśnie był tym takim między innymi fragmentem, który sprawił, że ja jakby zaczęłam zastanawiać się nad tym, że sama mam wpływ na uleczenie siebie i na tego wszystkiego, co się dzieje dookoła. Bo ja zawsze byłam taka, wiesz, ciocia dobra rada, zajmowałam się wszystkim dookoła, ale sobie poświęcam jak najmniej czasu. I taki cytat. Pamiętaj, że wszechświat jest po twojej stronie. Po twojej stronie są Stwórca i aniołowie. Wspierają cię w rozwoju i otaczają niebiańskim wsparciem. To w tobie tkwi sekret szczęścia. Nie trać czasu na naprawianie za wszelką cenę świata wokół. Ulecz świat swojej duszy, a wówczas ten zewnętrzny za tobą podąży. Pojawiają się rozwiązania i błogosławieństwa, zaczną dziać się cuda. I ja mogę powiedzieć, że takie cuda w moim życiu zaczęły się dziać. I wczoraj wieczorem po raz kolejny przeczytałam twój przewodnik, Kroniki Akaszy w życiu codziennym. I mimo, że już je czytałam, ja już nie wiem, chyba z 10. raz, za każdym razem inne słowa do mnie przemawiają. I wczoraj dopiero zauważyłam, że gdzie napisałaś, że kiedy już zaczyna się tak świadomie Poświęcać czas swojej intuicji, tak, wchodzić do kronik Akaszy, otwierają się kanały połączenia z duszą, ale wiele osób zaczyna dostrzegać na co dzień znaki, które im sprzyjają, które dają podpowiedzi. Ja rzeczywiście teraz jestem bardziej uważna, jakby jestem tu, ale potrafię też spojrzeć na tę sytuację spokojniej, inaczej. Naprawdę to zmienia człowieka, to daje takie uspokojenie, taką cierpliwość, akceptację. Ja mam większą akceptację i dla siebie, i dla drugiego człowieka. Nie jestem już taka wyrywna z oceną drugiego człowieka. Tak zawsze miałam, że szufladkowałam ludzi, kogoś lubię, kogoś nie lubię i dlaczego nie lubię, to potrafiłam, wiesz, dużo opowiedzieć. Ale teraz jakby przyjmuję każdego z tym jego takim dobrodziejstwem inwentarza. Jest, jaki jest. Mhm.
Pięknie. Bardzo mi się podobały te słowa, które zacytowałaś, bo rzeczywiście to, co w środku, to jak my się czujemy, to jaki tam porządek zrobimy, odzwierciedla to, co nas otacza. My to tak naprawdę, no to, co w środku, materializuje się na zewnątrz. I bardzo fajnie to przedstawiłaś właśnie na przykładach, na tym, że zmienia się nasz stosunek do ludzi, zmienia się sposób, w jaki patrzymy na sytuację, zmienia się też nasza chęć wchodzenia w jakieś konflikty albo w jakieś sytuacje, które po prostu nam nie służą. Ja też u Ciebie zauważyłam właśnie taki bardzo duży, taką bardzo dużą uważność na to, że zaraz stanie się coś, co może nie do końca będzie mi służyło i taką uważność na to, co mogę zrobić, żeby do tego nie doprowadzić, czyli już nie tylko zdajesz sobie sprawę, że jesteś w sytuacji, która ci nie służy, ale nawet jesteś w stanie wyłapać, że za chwilę coś takiego się wydarzy, że ta energia, którą wyczuwasz, nie jest dla ciebie sprzyjająca. To są takie niuanse, które jak pędzimy w tym naszym życiu, nie są do końca zauważalne, ale jak coraz bardziej otwieramy te nasze kanały, to jesteśmy w stanie właśnie te niuanse wyłapać i dzięki temu zmienić sposób, w jaki nasze życie się kreuje.
Mhm. Mhm. Tak, to prawda, bo jak my się zmieniamy, a przede wszystkim musimy mieć czas dla siebie, tak, na zmianę. Bo wiesz co, mój umysł zawsze był taki, ja zawsze byłam taka, ja nie lubiłam kiedyś ciszy. Mnie cisza denerwowała, po prostu mnie denerwowała. Pamiętam, jak szłam do mojej mamy i telewizor był wyłączony i radio było wyłączone i to ja zawsze mówiłam, mamo, co tutaj jest tak cicho? Moja mama mówi, ale ja bardzo lubię ciszę i cisza mi służy.
No, ja to ubrałam za takie dziwactwa, bo u mnie zawsze musiał być jakiś hałas, coś, co po prostu mi grało, brzęczało i rozmowy. I pamiętam kiedyś zawodowo współpracowałam z taką siostrą zakonną i mówię do niej tak: siostro, to ja do siostry jutro zadzwonię. I siostra mi powie. Ona mówi, pani Justynko, ale ja jutro do godziny 15 nie mogę rozmawiać przez telefon, nie będę pod telefonem. Ja mówię, to ja napiszę SMS-a i siostra mi odpisze. Pani Justynko, ale ja nie będę mogła odpisać na SMS-a. Ja tak mówię, no ale co, to mówię, siostro, ale co się stało? Siostra gdzieś będzie? Tak wiesz, <laughs> zaczęłam oczywiście dopytywać. Ona mówi, pani Justynko, bo my tam, nie wiem, już raz na jakiś czas, raz w tygodniu czy raz na 2 tygodnie mamy taki dzień ciszy. Kiedy ja nie mogę telefonować, odbierać SMS-ów, odpisywać, słuchać radia, telewizji, nie rozmawiamy ze sobą, ja jestem tylko w ciszy. My jesteśmy każda w ciszy. Ja sobie myślę, dziwne to trochę, nie? I wiesz, i wtedy to było dla mnie dziwne, ale teraz ja to wszystko rozumiem, nie?
Powiedziałaś już jedną z rzeczy, które na ten moment ci pomagają utrzymać taki wyraźny kontakt ze swoją duszą, czyli cisza. Czy jest jeszcze coś, czy mogłabyś się podzielić właśnie, co na ten moment ci pomaga w utrzymaniu tego stanu lub też jeszcze w lepszym osiągnięciu właśnie takiego kontaktu z duszą?
Ja myślę, że ten kontakt z duszą to jest po prostu praktyka, że to trzeba praktykować i tej ciszy szukać w sobie o każdej porze też dnia, być takim uważnym na to, jak tę energię wydatkujemy, bo co z tego, jak ja będę cały dzień zakręcona, a poświęcę tylko godzinę sobie, czy ileś czasu wieczorem. Jakby staram się przez cały dzień dbać o siebie i o swoją energię, żeby zanim coś zrobię, to tak zastanowić się, czy to mnie wzmocni, czy to mnie osłabi, tak? Jak mówi Maria nam znana, Maria Nowak-Szabat, nie? Czy to mnie wzmocni, czy osłabi? Czy jak jestem zmęczona, to czy pomoże mi pójście do galerii handlowej, połażenie po sklepach, gdzieś do tego szumu, czy nie? Więc świadomie staram się z większą świadomością panować nad swoim życiem. Myślę, że to jest też ważne, nie? Jeśli mogę, to szukam kontaktu z naturą też. Wiadomo, że nasze życie jest pełne wyzwań, prawda? Dużo się dzieje, dużo mamy obowiązków, ale mamy wpływ na to, co wybieramy. Możemy decydować o tym. Dla mnie właśnie wielkim odkryciem było to, że ja mam wpływ na moje życie. Jestem też uważna na to, co do mnie przychodzi. Bo kiedy na przykład ostatnio dużo do mnie takich przychodziło zdań, informacji, czy nawet w czasie naszych spotkań, Kiedy nam właśnie dedykowane dla nas karty nam wyciągałaś, kiedy przychodziły różne zdania związane z wypoczynkiem. Ciągle do mnie przychodził wypoczynek, wypoczynek, wypoczynek. A ostatnio byłam też tak zawodowo w takim miejscu, gdzie przyjechały kobiety na rekolekcje, no takie katolickie rekolekcje, to było w hotelu w ogóle, no wyobraź sobie, katolickie rekolekcje w hotelu spa, kto by pomyślał, że kobieta katoliczka, oprócz tego, że się będzie modliła, to ona jeszcze sobie pójdzie na basen, jacuzzi i spacer nad morzem, prawda? To się takie wydaje nieprawdopodobne, bo nie, bo katoliczka to ona musi być tylko się modlić, nie ma prawa odpoczynku. A te fantastyczne kobiety po prostu odkryły, że to, że wpływ na ich umysł ma także to, jak one się czują. Więc one z całej Polski przyjechały tutaj nad morze, do Mielna, do ośrodka i one wypoczywały. Więcej czasu miały wypoczynku niż na wypoczynek, niż na modlitwę, niż na swoje konferencje. I one do mnie mówią, że jak wypoczynek jest ważny, jak to jest ważne, żeby umysł odpoczął, że to jest konieczne, potrzebne. I dla mnie to było też niesamowite, kiedy ja dzień po tym, kiedy też do mnie to przyszło na naszym spotkaniu, że ja też muszę odpocząć, ktoś mi mówi, że to jest ważne. Więc strasznie, znaczy strasznie, dużo tych znaków zauważam dookoła, kiedy ktoś do mnie coś mówi, a nawet spojrzy, a nawet coś się takiego zadzieje, bo my musimy nauczyć się czytać znaki. Nam się czasem wydaje, prawda, a to taki zbieg okoliczności, dobra, wydawało ci się, nie? Ale
Albo nawet nie zwracamy na nie uwagi.
nie zwracamy na nie uwagi, tak. A ja się tak, nie wiem, czy nauczyłam, czy tak się zadziało, że ja to widzę, że ja jestem taka uważniejsza i jakby w takim spokoju i w takiej ciszy się przyglądam i słucham i okej, przyjmuję to. Jakoś tak to się dzieje, to się samo dzieje. Ja myślę, że trzeba sobie tylko taką dać zgodę na to, odpuścić, jakoś tak zrozumieć, czego chce umysł i kiedy przemówi ta nasza dusza, intuicja, żeby ona się tak trochę przebiła przez ten umysł, a mój był zawsze taki pełen wszystkiego. Więc jakby dać sobie tego odpoczynku, bo dla mnie umysł to jest trochę jak taka istota żywa, wiesz, to po prostu to tak żyje w nas, nie? No bo jakbyśmy miały pokazać, gdzie jest ten umysł, nie? No o dobra, ucho pokażemy, włosy pokażemy, no ale gdzie jest ten umysł, nie? A jest, a jednak nami potrafi rządzić, prawda? Więc ważne, żeby go tak, wiesz, zaprzyjaźnić się z nim.
zrozumieć go, czego on potrzebuje i on wtedy naprawdę będzie nam służył. Naprawdę będzie nam służył.
To prawda, właśnie wspomniałaś o bardzo istotnej rzeczy, do której w ogóle ja dążę, o której ja głośno mówię, że umysł dla nas pracuje w momencie, kiedy jest naszym przyjacielem, a nie w momencie, kiedy nazywamy go ciągle tym wewnętrznym krytykiem i chcemy z nim walczyć. Że on tak naprawdę bardzo chce naszego dobra i to wszystko, nawet co mamy zakodowane w podświadomości, było kiedyś zakodowane po to, żeby nas chronić. To jest nasz wspaniały przyjaciel i bardzo dbam o to, żeby osoby, które ze mną pracują, poczuły, jak istotne jest to, żeby umysł zaprzyjaźnił się z duszą i żeby poczuły tą jedność. Pięknie o tym powiedziałaś również, że to jest jak taka żywa istota w nas, o którą warto zadbać i którą również według mnie warto słuchać. Więc ta przestrzeń, ta cisza też umożliwia nam usłyszenie tego, co tam ten nasz umysł nam mówi. Wieloma wskazówkami się podzieliłaś dzisiaj, ale gdybyś tak jeszcze miała wyciągnąć tą jedną najważniejszą, która tobie i według ciebie też innym osobom pomogłaby otrzymać lepsze połączenie z intuicją, właśnie z tym głosem duszy, co by to było? Czy to by właśnie była ta cisza, czy to by było zadbanie o siebie, czy coś jeszcze innego?
To nie jest łatwe pytanie, bo ja myślę, że każdy jest na jakimś innym etapie takiego kontaktu ze sobą, na jakimś innym etapie takiej świadomości, bo przecież nie każdy to zauważy i nie każdy to serio potraktuje, o czym teraz rozmawiamy, tak? Do wielu osób to nigdy nie dotrze, ktoś przejdzie obojętnie. Ja podjęłam decyzję, że ja chcę żyć inaczej. To znaczy, ja chcę żyć spokojniej i kiedy ja zaczęłam w ten spokój wchodzić, to zauważyłam, że mi to pomaga. I myślę, że każdy musi podjąć przede wszystkim decyzję i zrozumieć, że ma na to wpływ. Że to ma wpływ na to, o czym myślimy, ma wpływ na to, jakie są te myśli, czy one są takie wspierające, czy właśnie takie no, osłabiające, odbierające nam energię. I niezależnie w jakim zawodzie pracujemy, kim jesteśmy, czy jesteśmy osobą młodą, czy starszą, to mamy wpływ na to. Ja bym ludzi zachęcała do tego, żeby jeśli mają jakiekolwiek takie powiedzmy w cudzysłowie, czy może nie w cudzysłowie, problemy ze sobą, jeśli są jakoś nawet nieszczęśliwi, jeśli w życiu różne rzeczy przeszli, Jeśli żyją przeszłością, to żeby trochę zadbali o siebie właśnie w taki sposób, żeby pomyśleli, że można popracować ze swoją podświadomością i że to nie jest po prostu, nie wiem, żadna sekta, że to nie jest coś takiego wbrew, nie wiem, jeżeli ktoś jest wierzący, prawda, religii czy jakimś zasadom. Tak naprawdę to jest coś strasznie wyzwalającego. I my możemy naprawdę stać się po prostu fajnymi, spokojnymi ludźmi, którzy jakby wyzwolą się od tej przeszłości. Tylko trzeba sobie dać na to zgodę, na to przyzwolenie. I to jest dla każdego. Żeby ten umysł nam nie podpowiadał, że nie, nie, to nie dla ciebie, to jest, nie wiem, głupie, nie dasz rady. Myślę, że po prostu trzeba uszanować siebie, pokochać siebie i jakby dla siebie być tą najważniejszą osobą, że ja mam na to wpływ. I wtedy zaczną się dziać różne rzeczy. Zacznie do człowieka przychodzić coś, prawda? Gdzieś coś zauważą, gdzieś coś przeczytają. Po prostu trzeba sobie tylko powiedzieć tak.
Dokładnie, samo podjęcie tej decyzji i pójście za nią,
Mhm.
uspokajając przy tym umysł, mówiąc, że to jest ta decyzja, którą chcę podjąć, już jest wyzwalająca i już otwiera w nas bardzo wiele. Pamiętam, że kiedyś bardzo długo zastanawiałam się nad przystąpieniem do takiego programu rozwojowego i chyba tydzień chodziłam z tą decyzją i jak już ją podjęłam, to miałam wrażenie, że zrobiłam już największą robotę z całego tego programu. <laughs> Bardzo Ci dziękuję za te Twoje wglądy. Naprawdę dla mnie również są one bardzo cenne, takie przypomnienie. Za każdym razem mówię, że na naszych wspólnych spotkaniach ja również przypominam sobie o tym, co jest najważniejsze, bo my o tym mówimy, przypominamy sobie wzajemnie. Bardzo ważne jest według mnie również otaczanie się osobami, które są na podobnym etapie jak my, myślą podobnie, jakby są po prostu w podobnych przemianach, bo można wtedy dzielić się swoimi spostrzeżeniami, przemyśleniami, porozmawiać z kimś, kto naprawdę Ciebie rozumie.
Tak. Tak, ale ja myślę, że właśnie otaczanie się też takimi osobami, które myślą podobnie, które czują podobnie, które idą tą samą drogą, to też daje taką siłę. Bo ja się czasem tak czuję, wiesz, jakbym szła taką drogą, wiesz, taką jasną drogą, prostą, a po bokach są takie osoby, które gdzieś tam mnie próbują za rękaw z tej drogi, wiesz, ściągnąć. A ktoś ma problem, próbuje mnie w swój problem wkręcić, ktoś ma konflikt z kimś, próbuje mnie przekręcić na swoją stronę, żebym ja żyła jego sprawami, żebym się emocjonowała. I ja czasem tak, wiesz, tak czasem się tak przechylę, ale bardzo szybko wracam na tą drogę, żeby iść dalej prosto, bo ja widzę, że mi to nie służy. Ja widzę, ile tej energii tracę. Dlatego ja kiedy idę tą swoją drogą, to ja wiem, dlaczego chcę nią iść. Ja wiem, jak z powrotem wrócić na tory i ja im bardziej jestem im dłużej idę tą drogą, to też jakby mam mniejszą chęć naprawiania tych ludzi dookoła, którzy są, tak? A też jak idziemy, to gdzieś te osoby tam odchodzą i to jest fajne, że spotykamy innych, nie? Że
Często nawet nasza energia, wiesz, już zmienia. To jaką energią jaką energię my niesiemy wraz ze sobą, to bardzo często zmienia w ogóle sytuację, zmienia ludzi, zmienia zachowania.
I to jest piękne. I to jest piękne.
Tak.
I to udowadnia, że mamy wpływ na nasze życie, na to, jak żyjemy, jak pracujemy ze swoim umysłem, a bez wątpienia to są same korzyści, nawet zdrowotne, prawda? Fajniej się czujemy, jesteśmy szczęśliwsze po prostu. I już.
Dokładnie. No i tym pięknym akcentem <laughs> bardzo, bardzo Ci dziękuję za dzisiaj.
Dziękuję bardzo.
Cudownie było mi z Tobą rozmawiać i mam nadzieję, że było to również interesujące dla osób, które nas słuchają.
Mi również. Mam nadzieję, na pewno. Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki.